Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Autor, Marco Carbajal. Aktualizacja, 9 maja 2024, 12:59 et opublikowano, 5 marca 2023, 11:02 est. Czynniki pogodowe, takie jak deszcz, słońce, kurz i inne, mogą poważnie wpłynąć na połysk i odcień lakieru samochodowego. Jeśli twój pojazd ma zły wygląd zewnętrzny lub chcesz nadać mu nowy estetyczny wygląd, nie jest już konieczne jego całkowite malowanie. Istnieje inna alternatywa: zastosowanie folii winylowej. Nazywa się to oklejaniem samochodów i jest najnowszym rozwiązaniem w tuningu samochodów. Oklejanie samochodów. Oklejanie samochodów winylem. Jak wygląda oklejanie samochodów winylem? Folia winylowa do oklejania samochodów w USA, ceny i gdzie ją znaleźć? Rodzaje oklejania samochodów folią winylową. Oklejanie samochodów. Oklejanie samochodów winylem. Technika ta znana jest jako car wrapping i stała się szybkim i ekonomicznym sposobem w porównaniu do konwencjonalnego lakierowania. A kolejną zaletą jest to, że pozwala eksperymentować z unikalnymi wzorami. Oklejanie samochodów winylem, lepiej znane jako oklejanie samochodów, jest idealnym dodatkiem do pokrycia oryginalnego lakieru innym kolorem. Możliwe jest również użycie tego samego koloru z innym wykończeniem, matowym lub błyszczącym, lub z przezroczystą warstwą ochronną. Inne terminy używane w odniesieniu do folii do oklejania samochodów to folia samochodowa, folia do malowania, folia do zmiany koloru, grafika pojazdowa i folia ochronna do lakieru. Jak wygląda oklejanie samochodów winylem? Winyl jest samoprzylepnym tworzywem sztucznym, które można formować i drukować za pomocą plotera. Można wykonać prawie każdy projekt, a następnie przymocować go do pojazdu. Istnieje szereg różnych kolorów, a także różnych rodzajów wykończeń, aby pokryć cały samochód, błyszczący, matowy, z włókna węglowego itp. Aby go umieścić, należy udać się do specjalisty, ponieważ wymaga to pewnej praktyki, a także dużej przestrzeni do pracy i specjalnego narzędzia do jego umieszczenia. Jest to niewątpliwie zadanie wymagające czasu i poświęcenia. Folia winylowa do oklejania samochodów w USA, ceny i gdzie ją znaleźć. Według danych rynkowych oklejenie całego samochodu zajmuje około 2 dni. Koszt jest bardzo zróżnicowany. W przypadku średniej wielkości pojazdu, z materiałem premium i robocizną, Samo oklejenie winylem może kosztować od 1000 do 2500 dolarów. W przypadku większych samochodów lub ciężarówek może to być nawet 6000 dolarów. Należy pamiętać, że karoseria musi być wolna od niedoskonałości, takich jak wgniecenia lub głębokie zadrapania, zanim będzie można ją zastosować. W przeciwnym razie winyl przyjmie swój kształt, a deformacja będzie widoczna gołym okiem. Główną zaletą winylu jest to, że chroni oryginalny lakier samochodu, a jeśli pojawi się rysa lub wgniecenie, winyl jest łatwiejszy do naprawy. Znalezienie miejsca, w którym można wykonać ten zabieg na samochodzie, jest łatwe. Dziś Google odpowiada na wszystkie pytania i wystarczy wpisać w wyszukiwarce car vinyl nearme, a pojawią się opcje w Twojej okolicy. Rodzaje oklejania samochodów folią winylową. Istnieją trzy główne rodzaje winylowych oklein samochodowych. Cięcia graficzne, są to indywidualne grafiki nakładane na pojazd, TJ, logo, usługi lub dane kontaktowe. Częściowe oklejanie, może to być projekt zawierający większą grafikę, która może wywrzeć większy wpływ, NP. Duży kolorowy obraz. Obejmuje połowę pojazdu, w tym tylne drzwi. Pełne oklejenie. Pełne oklejenie obejmuje cały pojazd i może mieć dowolny wzór. Aby dać Ci pomysły, możesz przeszukać Amazon lub Google pod kątem winylowych oklein samochodowych, a zobaczysz wiele opcji, produktów i akcesoriów do tuningu samochodu. Możesz być zainteresowany. Najlepsze środki do usuwania zarysowań z samochodu, polecane marki i produkty, zalety i wady malowania samochodu na matowy kolor, jak usunąć rysy na szybach samochodu. 5 powodów, dla których lakier samochodowy się zużywa. Te 4 produkty obiecują usunąć większość zadrapań na samochodzie. Rodzaje pokrowców na fotele samochodowe, jak wybrać najlepszą opcję. Akcesoria, które pomagają chronić tapicerkę samochodu.